Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Justyna Lorkowska. Zapraszam Was dzisiaj na taki w sumie składany odcinek. Troszkę będzie o dzierganiu, a troszkę nie o dzierganiu. Taki po prostu vlog. Zima jest wreszcie. Wreszcie mamy śnieg. Znaczy, no.
Dobra, samochodem, żebyś z któryś nie uderzyła. Żartuję. A będziemy jeszcze zjeżdżać, Cesiu? No nie. Kto to we mnie rzuca?
Haps! Super! Chwilkę w domu nas nie było. Ogród jest cały zaśnieżony. Zaraz Wam pokażę. I widać, <laughs> kto nam chodził po działce. Kotek. Kotek, bo pieski u dziadków były. Na babysitting. <laughs> Jakiś kotek. Jakiś kotek, tak, bo tutaj kotek chodzi sobie do kur sąsiada. O Jezu, ja będę miała całe spodnie. Do kur sąsiada. Widać, gdzie kotek chodzi. Tu pokażę też moje roślinki, jak są ochronione. Mam takie osłonki. No to, ale chyba wilgotne są całe. Jo, to jest wilgotne. One mają takie pozłotko tutaj w środku, żeby było im cieplej. To jest klon, a to jest wisteria, którą wrzuciłam w donicę, żeby nam się nie rozrosła. Nie mam niestety głośniczka, <laughs> ale zobaczymy, bo mam ochotę ogromną sobie kupić punch needle. Nie wiem, może mnie taka Karolina troszeczkę zainspirowała, może tak, może nie. Ona wie, o kim mówię, ale zobaczymy, czy w Actionie jest punch needle. Może mi się uda kupić, bo jak wiadomo, kolejne <laughs> hobby musi być. Dobra, mamy taki cytrynki, potrzymasz? I taki z kwiatkami. Ten z kwiatkami to widziałam chyba na TikToku. Ile to kosztuje? Całe 20 zł. A ten? To jest chyba taki jak ten z kwiatkami, nie?
Tak, to jest to samo, no.
To jest to samo.
To jest to samo.
Dobra, to wezmę te dwa. Ale jakie kolorowe włóczki tutaj są. To są takie, zobacz, do robienia misiów. Możemy obydwoje stwierdzić, że Action jest straszny. <laughs> Jest to wyciągalnia pieniędzy. <laughs> No nie? Na pewno trzeba kupić końcówkę Lightning i... O, taką.
I?
No właśnie taką. I zobaczmy przedłużacze, może tutaj są do Agnieszki wieży. Co? I co masz?
Jest kilka do wyboru. Jest 2,4 metra, nie wiem, czy starczy, czy nie starczy.
To też jest takie, wiesz, to musi mieć więcej na pewno niż 2 metry.
Są takie piątki, ale to jest tylko jeden ten, no.
Mhm.
I ewentualnie, ale to już jest taki droższy, tylko to jest taki jak ja mam w akwarium, że sterowany telefonem, nie?
Ale to jest za drogi, bo to ona ma podłączyć tylko wieżę, wiesz?
Dobra, kupiłam dwie sztuki, licząc, że a nuż widelec moja córka siądzie ze mną. Bardzo możliwe, że to jest totalne wishful thinking, nie? <laughs> I takie marzenie ściętej głowy. Ale któż to wie, może Agnieszka będzie chciała ze mną dziobać. Pokazuje mi się mnóstwo filmików na TikToku i albo na Instagramie, już nie pamiętam, właśnie z tymi obrazkami, jak je robić. Ale poszło nam szybko. Wydaliśmy w sumie 74 zł w końcu, nie? Tylko kupiliśmy rzeczy bardzo potrzebne, jak na przykład dwa obrazki punch needle. Rozebrałam wczoraj choinkę i już się z nią pożegnaliśmy. Jestem z tych osób, co szybko lubią ozdabiać choinkę, ale też szybko się jej pozbywać. No i ją pocięliśmy i teraz sobie chodzę po ogrodzie. Dostaję drugie życie, bo przykrywam nią roślinki, którym może być zimno. Tutaj hibiskusa chyba sobie przykryjemy jeszcze. Punch needle sobie troszeczkę poczeka. Moje ADHD ma się świetnie, ponieważ no, zaczęłam coś innego robić. Otóż przekształciłam, poczekajcie, przekształciłam, tu przypnę, przekształcam Leaflette, moją taką chusteczkę, która jest taka w sumie chyba dosyć znana, na taką, moment, na taką, trochę urosła jej skala. No i tak wiecie jak to jest, nie? W momencie, kiedy coś wpadnie do głowy, to trzeba to szybko wydziergać. No i jesteśmy już na takim etapie, już zaczynam ją kończyć. Także liczę na to, że wzorek będzie dostępny może w tym tygodniu. Wszystko zależy od tego, jak szybko się z Moniką spotkam na zdjęcia. Natomiast co innego chciałam pokazać. Chciałam pokazać, że moje stanowisko pracy się trochę zmieniło odnośnie, no oczywiście mojej bolesności kręgosłupa. Zostałam <laughs> tutaj namówiona, bądź też postawiona przed faktem dokonanym: Justyna, musisz sobie kupić, bo nie może tak to wyglądać, że ty pracujesz na takim paskudnym, nieergonomicznym krześle, no i potem ciebie boli. Także tada, mam taki piękny fotel tutaj, uwaga, pokazuję. Taki piękny fotel tutaj i postawiłam sobie monitor i klawiaturę i no w sumie jest fajnie, jest lepiej. Laptop jest pod biurkiem. Muszę powiedzieć, że szyja rzeczywiście mnie nie boli. Kupiłam sobie też taką poduszkę, taką powyginaną, taką dziwną, że leży się na płasko i ona ma tak coś tam na ręce, taka dziwaczna, ortopedyczna. Na samym początku było dziwnie na niej spać, była taka dosyć twarda. Jest, myślę, że lepiej. Także no, działa, działa, nie boli mnie tak strasznie. No dobra, już mamy koniec w sumie tygodnia. Skończyłam wczoraj albo przedwczoraj, skończyłam moją wielką liściastą chustę. W sumie jestem przygotowana do publikacji, tylko muszę jeszcze w weekend pojechać do Moniki, zrobić zdjęcia. Może mi się uda nagrać coś z naszej sesji, zobaczycie, jak to wygląda. Chusta już jest zrobiona, znajduje się ona tam na fotelu.
Poczekajcie. Wygląda tak. Jestem w sumie z niej mega zadowolona z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że udało mi się dziergać z włóczki, którą mam w staszu, którą miałam w staszu od przynajmniej 10 lat. Także to jest ogromny sukces. Znaleźć włóczkę w staszu, która zostanie użyta i to na projekt. Jest to włóczka Andes z Dropsa, jest to włóczka no, z tych tańszych, także ta chusta wychodzi w sumie w miarę niedrogo. Miałam ją kupioną na sweterek bodajże Wery Walimaki, taki właśnie też z listkami, ale jakoś tak nie wyszło przez te wszystkie lata i tak leżała i leżała i leżała. I jak doszłam do wniosku, że kurde, ja to bym sobie chętnie zrobiła takie właśnie moje leaflet, ale bym zrobiła takie bycze liście, akurat na zimę teraz. Dałam nura do mojej szafy z włóczkami i powstała wersja Jumbo Leaflette. Myślę, że w momencie, kiedy opublikuję ten filmik, to wzór już będzie dostępny i bardzo bym chciała go wrzucić również po polsku. Dzierga się go mega szybko. Nawet zrobiłam roleczkę, którą chcę wrzucić na Instagrama i tam na inne sociale. Poszło na niego 4 motki w sumie. Chociaż ja włóczkę mam jeszcze taką starą, tak mi się wydaje, że po prostu motki się obecnie zmniejszyły i mają 90 metrów w motku. Natomiast te, które ja miałam w domu, miały 100 metrów w motku. Ale i tak, wychodzą tylko i wyłącznie 4 motki Andesa i jest taka piękna. Uwaga, będzie prezentacja. Jak widać, ma taki rozmiar szalikowy, a że ja szalików nie cierpię dziergać pasjami, to jest sposób, w który obchodzę po prostu, że mam szalik. Bardzo lubię chusty, które są płytkie, a długie i wtedy one działają jak szaliki. Mamy tam jakiś tam, czy to kolorek, jeżeli to ma być chusta jakaś tam w paseczki, kropeczki, wiecie, kombinacje różne, albo tutaj ażur. Także na pewno tą chustę wrzucę do mojego sklepiku, zamieszczę tutaj na dole linki, będzie można ją znaleźć na Ravelry albo na JustynaKnits. Ja tylko przypomnę, że jeżeli szukacie wzorów w języku polskim na mojej stronce JustynaKnits, to jest taka zakładka, która się nazywa Translations, czyli tłumaczenia, bo tam wrzucam wszystkie wersje językowe inne niż język angielski. I pamiętajcie, żeby szukać wzorów, które mają PL napisane, tak? Albo będzie w okienku tam przy obrazku będzie napisane polski, bądź też będzie PL. No niestety ta strona uniemożliwia wrzucenie kilku plików, dlatego musiałam tak podzielić, dlatego zawsze kieruję na Ravelry, bo na Ravelry w bibliotece tam można wszystkie wrzucić do jednego projektu. Coś mi się wydaje, że chyba się nie doczekam <laughs> czasów, kiedy moja córka znajdzie chwilę na to, żeby pobawić się ze mną w punch needle. Zatem otwieramy, zobaczymy, co to jest. Doszłam do wniosku, że wybieram pierwszy ten obrazek. Te cytrynki mi się trochę bardziej podobają niż tamte kwiatki. Rozpakowujemy. No, zobaczymy, co jest w środku. Oglądałam kilka, wydaje mi się, że TikToków albo nie wiem, czy to na YouTubie, nie, nie, nie na YouTubie, na Instagramie. I osoby, które... O, coś mi jakaś włóczka już wypadła. Osoby, które Również to kupiły, narzekały na to, że jest mało włóczki w środku i że te pętelki, no trzeba uważać z tym, jak to się robi. Dobra, ja przerzucę sobie kamerę i zobaczymy, jak to wygląda. To jest ta jedna włóczka, która wypadła i wyciągamy. No, jest troszkę. Tak to ma wyglądać. Czyli mamy kilka kolorków. Dobra, są włóczki. No rzeczywiście, no tego pomarańczowego, zobaczcie, ile to jest. Tyle co nic prawie, nie? A ten obrazek się wydaje duży. Igła. Nie robiłam tego nigdy wcześniej, szczerze mówiąc. I instrukcja. No, aha, instrukcja taka jest. Czyli z tego, co rozumiem, to wbijamy się z tej strony. Tak wydaje się to troszeczkę słabo naciągnięte, szczerze mówiąc. Nie znam się, no ale zobaczymy. Dobra, rozpakowujemy. Dobra, jest takie coś i takie coś. I cóż to oni mądrego mówią? Żeby to przedziać przez to. Dobra. I co dalej? A, to poczekajcie, bo to źle robię. I tak, przedziewamy od tej strony. No, chodź. Od tej strony i tu mamy włożyć. Oj. <laughs> Dobra, jest. Wyszło. I co my robimy? I bierzemy pierwszy beżowy. A który to jest beżowy? Przeciągamy. Ja Was przepraszam bardzo, jeżeli Was straszę moim paznokciem, który jest tutaj i który wygląda już, no, prawie dobrze, ale ja go sobie straciłam w wakacje i troszeczkę właśnie on mnie powstrzymuje przed tym, żeby kręcić. Aha, czyli ja przeciągam teraz, czyli to jest do przeciągania tylko, no dobra. I co? I wyciągam całe. Wyciągam całe, dobra. I teoretycznie ten żółty, taki bardziej wpadający w pomarańcz, powinien być tutaj, tutaj i tutaj. Czyli na obrazku to jest to, to i to. No dobra, zobaczymy. Przyznam, że już raz spróbowałam sobie, tutaj zrobiłam ten kawałek, raz zmniejszyłam te dziurki. Ciężko się to trzyma, powiem szczerze. Jedziemy. Z tego, co dobrze rozumiem, to tą, gdzieś tam widziałam na filmikach, to tą część, oj, tą część trzeba przytrzymać i wkładamy do samego końca. No dobra, to jedziemy. Przytrzymamy sobie to i jedziemy po znaczkach. To nie, to chyba musi być odwrotnie. Odwrotnie, także to wejście jest widoczne. Dobra, jeszcze raz zrobimy. Teraz spróbujemy.
Cyk, cyk, cyk.
Staram się robić tak mniej więcej co 5 mm. I z tego, co pamiętam, widziałam chyba na Instagramie. Trzeba pilnować, żeby ta włóczka, żeby to oczko, że tak powiem, było zawsze otwarte do przodu. Także zobaczcie, tutaj obróciłam, nie? Cyk. No dobra, nie mam zielonego pojęcia, jak to się kończy. Weźmiemy to sobie tak, zrobimy, żeby zobaczyć, co jest z drugiej strony. Ej, no nie wygląda to źle. Nie wygląda to źle. I co w sumie to się... Co się z tym robi teraz? <laughs> Obcina po prostu? Dobra, spróbujemy obciąć.
Dobra, wetniemy to jakoś tak. No dobra, skończyłam ten ciemny żółty. Wygląda to tak. No tutaj te pętelki moje są, że tak powiem, tak sobie równe, ale całkiem fajne to jest. Na razie mi tego koloru wystarczyło. Weźmiemy sobie następny, weźmiemy sobie ciemny zielony i zrobimy liście, czyli to będzie listek to i ten i ten. Albo weźmiemy sobie te jasne. Ten i ten to są dwa liście jasne. Uwaga, <laughs> uwaga, chwila prawdy. Zobaczymy, jak mi to idzie. Ja to nie jestem przekonana. <laughs> No więc tak, tu widzę już, że mam za duże przerwy pomiędzy tymi bąbelkami i chyba za płytko wkładam tą igłę. Te bąbelki, zobaczcie, są takie niziutkie. Nie wygląda to najlepiej, zatem sobie sprujemy. I ja tak myślę, że chyba jednak poczekam na tą moją córkę, bo to jednak będzie fajna zabawa. To chyba na tyle. Powiem Wam szczerze, prujemy, prujemy. Powiem Wam szczerze, że podoba mi się to. Podoba mi się to, mam głowę zajętą totalnie czym innym. Jestem połączona z włóczką, no ale nie dziergam. Kolejne podejście. Tutaj już widzę, mi całkiem fajnie poszło. Zmieniłam to, że robię gęściej, wbijam się nieco 5 mm, tylko tak jak rzeczywiście tam było na instrukcji co 3. No, nie wygląda to źle. Tutaj troszeczkę nierówno te pętelki wyszły. Są troszeczkę ponad wierzchnię, ale nie wygląda to źle. Dobra, no dobra, zrobiliśmy dwa zielone listki, jasne, i już dwa ciemne i tutaj ten jest ostatni i już widać progres. Jest fajnie gęsto. Tutaj tylko taki jeden jest wystający, a na lewej stronie, tu już gęściutko. Fajna jest ta zabawa, podoba mi się to. To, co już na pewno zauważyłam, to rzeczywiście w momencie, kiedy z tej igły, poczekajcie, z tej igły jest napięcie tutaj na końcu, czyli gdzieś tam ten moteczek nam odpadnie, znaczy spadnie gdzieś tam pod stół i tak dalej i on chociaż troszeczkę podciągnie, jest tutaj większe napięcie, to automatycznie pętelki się nie zahaczają i nie chcą w ogóle robić tutaj tego wzorku. Fajne, podoba mi się ta zabawa. Nie jestem do końca przekonana, czy mi tej włóczki, szczerze mówiąc, starczy, bo na te dwa listki, które powinny znajdować się tu i tu, wyobraźcie sobie, zwinęłam tą włóczkę, która jest w zestawie, no i to jest taka maleńka kuleczka. Nie wiem, nie znam się, może rzeczywiście oni jakoś tam sobie zaplanowali, że to wystarczy. Ja śmiem powątpiewać. Natomiast widzę, że jest to jakiś chyba akryl. Tak na oko to stawiam na grubość DK, także jakby się kończyło, to po prostu dam nura do siebie w moje zapasy. Użyję coś tam, co mam u siebie. Nie jestem pewna, czy będziemy nadal w tym odcinku pokazywać. Gdybyśmy nie byli, to moi drodzy, do zobaczenia na następny raz. Ten vlogas był taki troszeczkę inny, taki trochę łatany, natomiast no, planuję już coś tam mam już na komputerze i już coś następnego sklecam do Was. Także do zobaczyska. Pa!